Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wozić tą kiszonkę na gnój. Tutaj otóż kuzyn jest z nami znów, pomocnik mały mój, prawda? Oliwier. Siadamy, palimy, ja już trochę wziąłem, poczekaj. O, teraz jumzem za starami, prawda? Nie C trzysta sześćdziesiąt, lepszą bryką. No Puszek, a ty patrz, jak zawsze pomagasz. Dobra. No, palimy dziada. Palimy zaraz na statyw. Nie, dobra, możesz. Tu musisz, patrz. Tak. Weź, puść. Pa. Tak, o. Dobra. A, tutaj to wygodna kabinka, co? Jedzie. Kotka weźmiem na fura i widły wzięliśmy. To trochę jeszcze bliżej musimy stodoły.
Ej, puszka nie ma!
Poszedł.
No.
Dobra, dajemy was na statyw.
No.
Wy się baczcie. Dobra, zawi...
No dobra, jedziemy z ostatnią łyżką, tamto na razie resztę już zostanie. Kiedy tam się jeszcze weźmie. Wam mówię, trochę wam coś nagram, co działamy z kuzynem, prawda kuzyn?
No.
No. E, ładnie poleciało. No dobra. Jedziemy się z kuzynem przejechać teraz. Zamieniamy się miejscami. Miejscami. Kuzyn za sterami. Ja se siedzę. Jedziemy zobaczyć, jak tam trawa po ścięciu wygląda i czy woda je w rowie. Się okaże. Na razie tur się sprawdza dobrze.
Ej, Czarek, jak nie będzie wody, to przejdziemy, nie?
Testy. Dobra. Tak. A u was jak tam? U nas Wszystkich Świętych już jutro, u was jak tam? Goście przyjechali, u was jak tam też? Gdzieś jedziecie, czy w domu? Dajcie znać w komentarzach. Wody nie ma nic, jak widzicie, susza, sucho. Sucho, trawa już po ścięciu tak wygląda. Mało co odrosło, ale wam powiem, czuć gnojowice. Jak sąsiad wylał, to jebie. Sorry za te, ale oby na wiosnę, żeby tu zalane nie było. Co tam, co tam? Witaj się z widzami. Mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba. Z wożenia kiszonki z kuzynem na gnój. Bo się trochę psuje, niedużo, ale się zawsze psuje. Wiatr trochę się uspokoił przed wieczorem. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, pa. Do zobaczenia.